Trener Górników Leszek Ojrzyński zapowiada, że w piątek chce pokonać Śląsk Wrocław. Ta sztuka udała się z początkiem tego tygodnia szczypiornistom z Zabrza. W ramach Superligi Śląsk przegrał z Górnikiem 26-33. Ale to tylko przedmeczowe dywagacje. Trener Pawłowski również liczy na komplet punktów.
Górnik w sumie wszystkie mecze do tej pory przegrywa jedną bramką. Uważam, że w ostatnim meczu z Ruchem był drużyną lepszą. Ale to troszeczkę na bok. Ja uważam, czeka nas bardzo ciężkie spotkanie. Niemniej jednak, tak jak zawsze, jedziemy, żeby rozegrać dobry mecz. Jedziemy po to, żeby przywieźć punkty do Wrocławia.
Górnik Zabrze obecną rundę rozpoczął fatalnie, zajmuje ostatnie, 16. miejsce w tabeli. Zabrzanie nie wygrali 13 spotkań z rzędu. Przez ostatnie 5 lat w Ekstraklasie tylko Podbeskidzie miało po 8 kolejkach tak słaby bilans, to znaczy 2 punktów. Śląsk stoi przed dobrą szansą na zwycięstwo.
Tak na tej prawej stronie się ja czułem bardzo fajnie. Oczywiście jest dużo rzeczy, które jest możliwość poprawić, a żeby byli na jeszcze wyższym poziomie, ale myślę, że jest widać, że na treningu robim dużo rzeczy tylko pre seba i pre zespół, żebyśmy wszyscy razem robili postępy. No i czy będę w tom wyjściowym składzie, oczywiście to zależy na sztabie szkoleniowym, ale jak som powiedział, na treningu robię wszystko na 100%, żeby som pokazał, że w to wyjściowym składzie chcem hrać, chcem występować, no i zrobić dużo punktów pre nasz zespół.
W ostatnim okresie również żeśmy dużo uwagi poświęcili na poprawienie gry w defensywie i chciałbym, żeby dalej panował na boisku porządek. No ale mimo wszystko strzelenie Jagiellonii trzech bramek na pewno nie jest łatwe i jeżeli byśmy to przełożyli na kolejne mecze.
Konferencja przedmeczowa zakończyła się także miłym akcentem. Przypomnijmy, dokładnie 32 lata temu w Zwoleniu na świat przyszedł Peter Grajciar. Słowak trafił do Wrocławia w grudniu ubiegłego roku.
Bo jeszcze ja tak jak Peta się zapytał, to troszeczkę mu tak czy żartobliwie odpowiedziałem, że widziałeś, co w tamtym tygodniu na urodziny zrobiliśmy z Tomem. Czyli Tom na urodziny w prezencie dostał ławkę rezerwowych. Nie? I Peta się dzisiaj pytał, co on dostanie. Nie? No, wyjdzie na 10 minut i bramkę strzeli.
Pojedynek Górnika Zabrze ze Śląskiem Wrocław zaplanowany został na 18 września na godzinę 18, a w ramach dziewiątej kolejki Ekstraklasy tego dnia rozegrane zostanie także spotkanie Zagłębie Lubin – Cracovia Kraków.